Oglądamy?
Oglądamy.
Pierwszy film.
Krótko, ale nie, nie, nie tak bardzo krótko, bez przesady. Tu mi to stoi i tak. Znaczy generalnie długi to króciutko.
Aniu, umyj pana. Aniu. Anka, no umyj tego pana, no. No weź umyj tego pana, Anka. Aniu, umyj pana. Aniu, no umyj pana tam, Cześka. Jak w zakładzie fryzjerskim na ostatniej wsi w Polsce. To jeszcze większą ciekawostkę mamy dalej.
Ten zabieg wygląda na dość bolesny. Twardy facet.
To jest szczyt twoich możliwości?
Nie.
Bierzesz gdzieś maszynkę, to coś panu golisz, aż mu się skóra naciąga cała. Głowa mu prawie odskakuje. Tu mu coś ciągniesz, tu mu golisz, tu mu golisz, tam mu golisz. Mm, szybko byle jak. To jest zrobione byle jak. To jest za szybko zrobione. Bardzo średnia ta praca.
Mhm.
Chaotyczna, szybka.
Muszę zmienić to.
Czemu nie musisz? Nie? Ty nic nie musisz, Marta. Fajnie, żebyś chciała.
No chciałabym.
No, nareszcie Marta się przyznała, że nie jest do końca zadowolona ze swojej pracy. Chcesz być fryzjerem?
Chcę.
Na pewno?
Na pewno.
Jak się czujesz? Uśmiech masz piękny cały czas. Nie schodzi ci z twarzy. Dziwię się. Ja bym tutaj siedział i, i płakał, znając siebie.
Ja nie płaczę.
No to jak jest?
Jak jest? No nie jest dobrze.
Czy jak nie jest dobrze, to jest jak?
Źle.